Miało dzisiaj być o dwóch takich, co góry ukradli. A tu proszę, jaka pogoda. Jak dojeżdżałem do Brennej, to była taka mgła, że ani z lewej, ani z prawej nie było gór widać. Oczywiście wszystko co najlepsze zacznie się dopiero u góry. Momentami wszystko zaszronione, dobrze zmarznięte. Dzisiaj ponownie Hala Jaworowa, ale dla odmiany nie będę jechał tak jak ostatnio w lewo. Ale zanim dojadę do szlaku, to jeszcze jadę tam. No i tutaj chwilę usiądę. Plan jest taki, żeby tu trochę posiedzieć, poopalać się, pokorzystać z tego słońca, bo jak na połowę grudnia to pogoda całkiem spoko. Dobra, jadę dalej, bo z tymi miejscówkami to często mam tak, że zasiedzę się za długo i już mi się nie chce jechać dalej. No a plan jest taki, żeby dobić do czerwonego, czerwonym odbić w prawo na Trzy Kopce Wiślańskie. Później jest plan, żeby zjechać na dół i z powrotem do góry, tu na pasmo na Grabową i z powrotem zawinąć do Brennej. No a tutaj znowu szaro, mrozik, resztki śniegu. Są i trzy kopce. Jedna z moich ulubionych miejscówek, ale tutaj chyba za długo nie posiedzę. Słońce zachodzi, a tym bardziej, że tak jak widać, tu jeszcze mróz. Pod trzema kopcami kolejna widokowa miejscowa. No a za chwilę zjadę do doliny i się zastanawiam. A zastanawiałem się, czy jechać jeszcze przez Grabową i zjechać tam szlakiem Utopca do Brennej. Ale moje plany rozwiązały się same. W sensie na tym zjeździe z trzech kopców było tyle błota, te błoto dosyć zmarznięte. No i na przedniej zębatce zaciąga mi łańcuch. Także jadę w dół, nie kręcę korbą, no i jakoś na spokojnie sobie dojadę. Serial o dwóch takich, co góry ukradli, można kręcić. Ani z lewej, ani z prawej. A jest tu w dolinie tak zimno, że aż czoło przemarza.